Marsz pod Warszawę. Brygada spływa wzdłuż Wisły. Z tamtej strony rzeki praży ogień artyleryjski nieprzyjaciela, nieraz dobrze wystrzelany. Bałon saperów zaległ pod Wyszogrodem o kilometr od rzeki. Mają zadanie rozpoznania, czy mostu nie da się zrekonstruować. Porucznik Kiedacz, wysłany łazikiem, aby zbadać sytuację, spostrzega na wale nad Wisłą porzucony polski samochód ciężarowy ładowany benzyną. Mija zaległy baon, pełnym gazem podjeżdża pod wał. Każda pięć wału jest przystrzelana, mucha, zdawałoby się, na nim nie siądzie. Kapral kierowca, którego nazwiska nie może sobie porucznik Kiedacz przypomnieć, wdrapuje się na wał, uruchamia ciężarówkę i sprowadza z wału. Porucznik Kiedacz siada do kierownicy łazika i pod ogniem armatnim wyprowadzają oba wozy. Można było pod ogniem uprowadzić łazika, ale nie można odbudowywać mostu. Ogień potężnieje z godziny na godzinę. To wtedy na wysokości Wyszogrodu pseudo-batalionik majora Peruckiego, podążający wytrwale za kawalerią na wozach taborowych, traci kapitana Finka i porucznika, którego nazwiska nie zdołałem ustalić, trafionych pociskami artylerii. Wszystko więc spływa dalej lewym brzegiem, aż do Modlina. Jak wąski lej ściąga rozlewisko wody, tak szeroki wachlarz wojsk pod modlińską przeprawą musi spłynąć na jedną szosę. Robi się ścisk i zator nie do przebycia niemal. Godzinami stoją stężone wojska w ciemności nocnej. Co pewien czas rozbłyska pół nieba żółto i czerwono. To Kazuń, przyczółek wysunięty Modlina, daje znać, że trwa. Budowany w czerwonej cegle Modlin, Kudak wiślany, strzegący wideł Wisły i Bugo Narwi, pęcznieje w załogę, sposobi się do przyszłej swej roli, aby nie paść prędzej niż Warszawa, aby męstwem, które wróg nawet uszanował, zostawiając broń boczną zwyciężonym, zadać kłam sloganowi niemieckiemu, wbijającemu w opinię świata pojęcie Acht, zehn, Tage, Feldzug in Polen.
Przez most przepchnął się już 26. Pułk Ułanów, ale kiedy nadciągnęły dalsze siły brygady, zastały na moście dwóch oficerów z rozkazem od generała Przedrzymirskiego, aby wracać do Puszczy Kampinowskiej i współdziałać z generałem Bortnowskim. Generał Anders ma się udać do Rembertowa, do generała Przedrzymirskiego. Żołnierz zmęczony wielogodzinnym marszem poczyna zawracać i pchać się pod prąd uciekinierów. Generał Anders przejeżdża most i udaje się do kwatery generała Przedrzymirskiego w Rembertowie. Generałowie omawiają sytuację. Generał Anders ma przejść pod rozkazy generała Kutrzeby. Armia tego generała stała bezczynnie przez tydzień w Worku Poznańskim, nie niepokojona przez nieprzyjaciela, na próżno czekając na rozkazy, podczas gdy Niemcy likwidowali opór na obu jej skrzydłach. Wreszcie podążyła na zachód, co spowodowało odciągnięcie Niemców od Warszawy i bitwę pod Kutnem, po czym część armii Kutrzeby po przebiciu się zasiliła garnizon warszawski i podjęła obronę stolicy. W tej armii jest Brygada Wielkopolska, a w niej 15. Pułk Ułanów, którym tyle lat dowodził generał Anders. W tej armii jest Brygada Podolska Jazdy. Stworzy się przez to potężny kułak kawalerii w tej wojnie ruchowej, w której możliwość odrywania się od nieprzyjaciela stanowi o całości oddziałów. Ale te plany przerywa telefon od generała Rumla, który podaje rozkaz naczelnego dowództwa. Łączność już jest poprzerywana, szyfry podostawały się w ręce nieprzyjaciela. Dowództwo więc telefonuje klerem, używając swoistego szyfru, jakiego używają sztubaki i pensjonarki, komunikując sobie, że starszy ołówek bibuli się w atramencie, to znaczy, że starszy brat kocha się w Józce. Rozkaz brzmi: wyścigowiec podeprze pana z wąsikami. Ma przyjść w rejon wiązowny i meldować się. Wyścigowiec to generał Anders, który miał stajnię wyścigową. Pan z wąsikami to generał Rumel, który nosił charakterystyczne wąsiki. Generał Rumel organizuje obronę Warszawy. A więc należy znów zawracać spod Puszczy Kampinowskiej już raz zawróconą na moście modlińskim brygadę i prawym brzegiem poprowadzić ją pod Warszawę. Generał Anders niezwłocznie wyrusza dopilnować tego zadania. Wojska ruszają z powrotem.
Pułk 26, który w swoim czasie przeszedł most i był zawrócony już pod Jabłonną, otrzymawszy rozkaz kontrmarszu, zrobił razem w nieopisanym ścisku szosy 115 kilometrów. Słuszniej będzie jeszcze ocenić wysiłek żołnierza, zważywszy, że w czasie 39-godzinnego marszu miał zaledwie 4 godziny odpoczynku, a 35 godzin pozostawał w siodle. Woda we wszystkich studniach wyczerpana jest do cna. Wojska więc idą z powrotem nocą przez podziurawiony pociskami most Modlina, pod wystrzelanym i nękającym i nocą ogniem artylerii niemieckiej strzelającej z Zakroczymia. Z wyżywieniem jest źle. Dowództwo Modlina, szykując się do oblężenia, odmawia żywności przeciągającym oddziałom. Bo wiadomo, że już Niemcy weszli do Sochaczewa, że jakiś ich oddziałek przeprawił się już pod Karczewem przez Wisłę, że pętla dookoła Modlina się zamyka. Ale żołnierz przedziwnie sobie radzi. Byle złapać w jakiejś rozbitej kuchni po drodze wór soli. Resztę dadzą wsie przydrożne, osłupiałe, zapadłe w smutku, wynosząc skwapliwie dla żołnierza wszystko, co było pod ręką, choć wiadomo było, że ten żołnierz odejdzie. Żołnierz więc miał co dzień gorącą strawę, patrzył koni jak oka w głowie. Brygada była cała i nierozbita w tę noc przechodzenia Wisły. Szli więc przez most Modliński, o 32 kilometry od Warszawy, wzięli na południe wzdłuż prawego brzegu Wisły, przez Nowy Dwór, przez Jabłonne, piaszczystymi drogami Mazowsza, między ogrodami i ogródkami coraz zagęszczających się miejscowości podmiejskich. Nad głową dach obronny dawała im Bugo Narew. Na prawo od wroga oddzielała Wisła, na lewo był wschód kraju, w który jeszcze nie weszła wojna. Konie skubały wystającą łaskawie zza płotów zieloność. Żołnierz poprawiał się na siodle i poczynał spokojniej myśleć. Myślenie to jednak było ciężkie. W niecałe 2 tygodnie oto przybył pod stolicę, a w stolicy pono rządu już nie ma. Zatętniły kopyta po kocich łbach Grochowa. Pragą przechodziła nowogródzka brygada, nie zahaczając stolicy. Szarzy ludzie szli pod ścianami, nie wiwatując, nie rzucając kwiatów, uważnie patrząc na ciągnące wojsko. Już przed 6 dniami wyjechał rząd i możni, już przed 5, wezwany przez apel z radia, lunął potok uciekającej ze stolicy biedoty. Już przed 4 na Ochocie pokazały się pierwsze czołgi niemieckie.
Patrzył obywatel Grochowa, przez który ciągnęła opętana ucieczka poprzednich dni, uważnie na żołnierza, ale nic sobie nie mógł wywróżyć z tego patrzenia. Żołnierz jechał jak za dawnych, dobrych, pokojowych czasów, trójkami, szarże na należnych miejscach, lance, dosiągnięte popręgi, wózki z CKM-ami w należnych interwałach. Przeszli i poszli dalej. Piaskami letniskowymi, na Wawer, gdzie szarżowali ci sprzed 109 lat, na Anin, w którym, gdy ich nie stało, rozegrał się akt straszliwej rzezi. W trójkącie między Wawrem, Otwockiem i Mińskiem Mazowieckim stanęli w majątku Wiązowna. Rozkulbaczyli. Wystawili ubezpieczenia i zasnęli pierwszym spokojnym snem. Sen jest skromnym przywilejem żołnierza, który nieraz jest poskąpiony dowództwu.